Halo, dzień dobry. Witam Was w tej trzynastominutówce biznesowej, rozwojowej, reklamowej. Tak naprawdę mamy już tutaj <laughs> miks wszystkiego. I dzisiaj odpowiem na kilka bardzo niewygodnych pytań w świecie biznesu, w świecie takim rozwoju, w świecie social media, gdzie cały czas szukamy tego sposobu na, na rozwój naszej marki, też marki osobistej. Zebrałam takie pytania, które gdzieś tam po drodze nasuwały mi się, które zadawaliście, o których bardzo głośno i kontrowersyjnie mówi się w sieci. Ja tych tematów kontrowersyjnych się <laughs> nie boję, uważam, że warto o tym mówić. Też te wszystkie ściemy internetowe i tych twórców też pokazać, jak to tak naprawdę od środka wygląda, kto robi zasięgi, dlaczego malujemy na zielono tą trawę, a, a tak wiele osób gasi się w tym biznesie, bo myśli, że jeżeli już w tym momencie, nie wiem, po pół roku, roku nie udało się osiągnąć tych swoich założonych celów też w sieci, to może nie warto. Też biznesowo nasza głowa nam wcale nie pomaga. Jako coach tak naprawdę specjalizuję się w budowaniu odporności psychicznej i walce z tym stresem, ale też zdrowotnie, ale też mentalnie. Cały czas szukam idealnych rozwiązań, żeby po prostu testować je na sobie i, i też na Was. No i zacznijmy sobie od takich dziesięciu fajnych pytań, o których rozmawia się w kuluarach, ale niekoniecznie pisze się o tym w sieci. No właśnie, co to są za ściemy? Przede wszystkim bardzo często mówicie, że czemu bliskie osoby nie wspierają naszych biznesów? Czemu tak naprawdę widzą, że coś się zmienia, że zaczynacie budować tą markę w sieci, że wychodzicie z nagraniami, też przełamujecie się często i, i budujecie tą markę, pokazując ją publicznie. Natomiast tak mało lajków też wśród bliskich osób, a może nagle na początku był ten szał i rzeczywiście było to wsparcie, a potem po prostu gdzieś tam się zaczęło rozchodzić i każdy mówi: ojejku, bo ty tyle tego wrzucasz i tam jesteś, no widzimy, jesteś, ale co z tego? Nie bójmy się mówić o tym, że jest to dla nas ważne. Ja to nazywam tak zwanymi żebrolajkami, czasami zupełnie na żarty, a czasem po prostu poważnie. No niby najbliżsi kierują się tą naszą tak troską, ale też własnymi przekonaniami, własnymi czasami. Wydaje mi się, że ta praca na etacie jest bardziej stabilna. Może takie osoby też nie prowadziły swojego biznesu i mają w głowie, że jedyną słuszną opcją to nie jest te wygłupy w internecie, które teraz się cały czas dzieją. No to wsparcie może wynikać tak naprawdę, nie wiem, z, też z lęku o was, o tą niepewność finansową, o zmiany w życiu. Może odważyliście się i, i przeszliście, czy przeszłyście z momentu korposzczura na swój biznes. Wiadomo, że, że wszędzie lepiej tam, gdzie nas nie ma, aczkolwiek różnice są ogromne.
Tutaj sami musicie cały ten biznes spinać czasowo, finansowo, szukając też wsparcia często wśród, nie wiem, swoich pracowników, szukając zleceń i tak dalej. I, i często ta troska i to, że po prostu gdzieś tam nie czujemy tego wsparcia, wynika też z takiego lęku o nas, z tego, co się dzieje, z tych wielkich rewolucji. Natomiast może również wynikać zwyczajnie w świecie z zazdrości. Bliskie osoby, przyjaciele, może jakieś bliskie koleżanki też może patrzą nieufnie na to, też może gdzieś tam w głębi duszy chciałyby mieć tyle odwagi, ile wy macie, zmienić coś, postawić ten, ten, ten wielki, zrobić ten wielki krok milowy i też zacząć pracować na, na swój biznes, ale gdzieś tam się obawiają. Może widzą, że macie popularność, może widzą, że wasze produkty są fajne, że coś się dzieje, że może też jakoś zmieniacie stopę życia. I jest to ukłucie zazdrości, które jest absolutnie ludzkim uczuciem i nie każdy sobie z tym potrafi poradzić. Ja to mm, uznaję, że tak jest, nie walczę z tym. Jeżeli ktoś czuje się niepewnie w swoim życiu, życiu zawodowym, biznesowym, może boleć to, co się dzieje na zewnątrz. Co możemy robić? Komunikujemy wśród bliskich, dlaczego jest to dla nas ważne, dlaczego ten przysłowiowy zwykły like jest istotny. Każdy kolejny jest istotny, powoduje, że ten algorytm widzi, że nasze treści cieszą się popularnością. Okażmy to zrozumienie. Nie musimy od razu oczekiwać, że zmienią zdanie, że każdy się rzuci na to wsparcie i, i rzeczywiście ogromną falą popłynie. I znajdźmy takie wsparcie w społecznościach przedsiębiorców. Przecież mamy wysyp networkingów, klubów biznesowych, akademii biznesowych. Jeżeli nie jesteśmy w stanie znaleźć tego wsparcia, a go potrzebujemy, mieć tą, to uznanie tego, co robimy, że to jest okej, że to jest dobre, że to jest fajne, że to nie ma jakichś nie wiadomo jakich zasięgów na początku, być może długo pracujemy nad tym, żeby miało, żeby też tą swoją społeczność zbudować, no ale możemy to też otrzymać z zewnątrz. Często dziewczyny też z branży beauty śmieją się, że szybciej twoja klientka stanie się twoją przyjaciółką, niż przyjaciel zostanie twoim klientem. I w tym jest bardzo, bardzo dużo z takiej przygnębiającej prawdy, ale nie jesteście wyjątkiem. To jest pocieszające, nie jesteście wyjątkiem. Bierzcie to, przyjmujcie to wszystko, co do was przychodzi. Jeżeli tak jest, tak widocznie musi być. Nikogo nie zmusisz, żeby do ciebie przyszedł, żeby został twoim klientem. Ja też mam wiele współprac, gdzie faktycznie te moje klientki zostały moimi dobrymi koleżankami, czy nawet przyjaciółkami, a nie działo się w drugą stronę. Także bierzcie to, przyjmujcie, nie przejmujcie się tym, robicie swoje, robicie swój plan, robicie swoje cele, realizujecie i macie się w tym czuć po prostu dobrze. Nie dokładajcie sobie jeszcze.
Druga rzecz. Jakie przekonania sabotują mój biznes? Jak wiemy, żyjemy w świecie, gdzie w głowie mamy masę przekonań. I teraz tak, ponieważ mózg nie odróżnia rzeczywistości od fikcji, to co sobie wrzucimy do tej głowy, ma ogromne znaczenie, jak szybko będziemy budować biznes, jak będziemy sobie radzić z przeciwnościami, jak ten stres nas zje i wypluje, albo tego nie zrobi, bo my sobie na to nie pozwolimy. No i teraz jest praca z przekonaniami. Praca z przekonaniami to jest coś, co prowadzę tak naprawdę na coachingu i na mentoringu i to jest niesamowite, bo to jest i w życiu biznesowym, i w życiu osobistym, i w budowaniu pewności siebie, i w budowaniu odporności psychicznej. Nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli chodzi o składową odporności psychicznej, jest na przykład pewność siebie, podejmowanie ryzyka, zaangażowanie w to, co robimy. Powoli już nie wierzymy, że same afirmacje bez działania cokolwiek nam przyniosą. Okej, może wszechświat, może Bóg czek- gdzieś tam czeka, aż my się otworzymy, aż my będziemy gotowi przyjąć wiele fajnych rzeczy, ale sama afirmacja bez działania jest tylko po prostu tak zwanym rzucaniem słów na wiatr. I teraz jakie przekonania mogą sabotować Twój biznes? I jestem przekonana, że <laughs> większość z Was miała to w głowie. Ja miałam chyba wszystkie lęki, stres, sabotujące przekonania, nic budującego na samym początku nie byłam w stanie sobie wrzucić do głowy. I jeszcze jedna ciekawostka, jeżeli macie sobie jakieś bzdury wrzucać do głowy, to pamiętajcie, żeby tego po pierwsze nie robić, a po drugie, że to jest jak sad, tak? Jak zbieranie tych jabłuszek, słuchajcie, w tej naszej głowie. To, co sobie do tej głowy wrzucamy w tym koszyku. Jeżeli będziemy same zgniłe jabłka wrzucać i same blokujące przekonania i złe myśli i, i takie nie dasz rady, nie poradzisz sobie, polegniesz, może teraz ci się udało, ale za chwilę już tego nie będzie, to był tylko fart. No rzeczywiście udało ci się, nie, że ty potrafisz, że ty jesteś ekspertem, że przekułeś to, co wiele lat uczyłeś się, na czym pracowałeś, jakąś świet, jakiś po prostu świetny projekt, tylko udało ci się. No to jest po prostu tragedia. Tylko wrzucajmy sobie te ładne jabłuszka do tego koszyka, tak żebyśmy widzieli, że w tym koszyku naprawdę jest fajnie, jest ładnie i te przekonania nas nie sabotują. Muszę ciężko pracować, żeby zarobić. No dobra, a co jeżeli zarabianie może być lekkie? A co jeżeli my sobie ten dochód jakiś tam poboczny, pasywny, chociaż w teorii nie ma pasywnego dochodu, bo wszystko kosztuje nas jakiś wysiłek, tak? Ale co jeżeli zarabianie może być lekkie, może być w zgodzie z tym, co lubimy, co robimy, czym się pasjonujemy? Może dojdziecie do takiego etapu, a jestem przekonana, że jeżeli się ktoś uprze, to dojdzie do tego etapu, kiedy odrzuci te projekty, które musiał wziąć I będzie brał tylko te projekty, gdzie czuje je, gdzie wie, że to jest jego, jego bajka i nie musi brać wszystkiego, żeby zarobić. Nie musi siedzieć od rana do nocy. Może mieć te cztery pięć godzin przy komputerze albo nawet mniej, a reszta to może być zupełnie inna praca twórcza. Nie jestem wystarczająco dobry, dobra. No właśnie, a co jeżeli jesteś wystarczająco dobra? A co jeżeli te kompetencje możesz sobie jeszcze zbudować, możesz sobie jeszcze dołożyć? Słuchajcie, no ja w kurs mentoringu, coachingu certyfikat zrobiłam w wieku trzydziestu ośmiu lat. Dawniej przy wyborze studiów już mieliśmy takie, o, musimy już teraz dobrze wybrać. Nie, nie musicie dobrze wybrać, możecie wybrać źle, a potem to życie was zweryfikuje, dołożycie sobie jakieś inne studia, dołożycie sobie to, co czujecie i może waszą pasję czy hobby przekujecie, mądrze przekujecie w wasz zarobek, w waszą po prostu pracę. Kiedy zmieniałam korporację na swój biznes, mówiłam o tym, że to jest moje zajęcie dodatkowe, dodatkowa rzecz. Moja agencja reklamy była dodatkową rzeczą. Nie byłam w stanie wyrazić tego, że to jest już tak naprawdę moja praca, że przechodząc z korpo, gdzie zostałam po prostu wyrzucona do swojej działalności, to już takie zajęcie było moją po prostu pracą, ale moim życiem, to co lubiłam. Okej, kolejne przekonanie, nie umiem, nie umiem tego sprzedać, nie umiem się pokazać. A może ta sprzedaż to jest po prostu dzieleniem się tym, co potrafisz? Może to nie jest wciskanie komuś jakichś niepotrzebnych rzeczy, tylko jeżeli przekujesz to w mowę korzyści, to przekazujesz swoją ogromną wiedzę albo jakiś świetny produkt, które ułatwią komuś życie, które naprawią komuś życie, które sprawią, że ktoś będzie miał łatwiej. Jak rozpoznać te przekonania? No to są te wszystkie blokady, które mamy, o tym będę nagrywała zupełnie osobny odcinek, ale przede wszystkim fajnie, jeżeli je rozpoznajecie, jeżeli je zapiszecie, jeżeli znajdziecie w swoim życiu dowody, że nie są absolutną prawdą i zamienicie je, ostatni etap, zamienicie je na wspierające przekonania. Muszę ciężko pracować, żeby zarobić. Muszę pracować, powinnam pracować, żeby zarabiać, żeby móc sobie dobrze żyć, żeby sobie żyć lżej niż robili to nasi rodzice czy dziadkowie. Nie jestem wystarczająco dobra. Jestem wystarczająco kompetentna i dobra. A jeżeli czuję jakiś brak w pewnej dziedzinie, z łatwością jestem w stanie zapisać się na szkolenie, kurs i tą wiedzę po prostu pogłębić. Jeżeli czujemy się, że musimy wiedzieć wszystko o wszystkim, nie musicie. Możecie mieć osoby, które z Wami współpracują, możecie delegować obowiązki. Kiedyś na szkoleniu z coachingu Koleżanka powiedziała, że ona chciałaby wszystko potrafić, ona chciałaby nawet to koło zmienić sama i, i w ogóle, że zamiast dawać do mechanika, po czym było pytanie, ale czemu chcesz robić wszystko? Czemu chcesz być totalnie niezależna? To na tym nie polega. Nie musisz. Są specjaliści od wszystkiego i można im ufać, a jeżeli coś zrobią źle, to widocznie no, gdzieś tam tej kompetencji brakowało. Wyciągasz wnioski i zlecasz innemu specjaliście. Dlaczego musimy wyrzucić słowo muszę? Często się jeszcze na tym łapię, że używam tego słowa muszę. Słuchajcie, pracuję nad tym. Wiem, że nie jest to słowo, które musi być w naszym słowniku, które nas czasem blokuje. Muszę to zrobić. Muszę jutro, słuchajcie, ja już robię postawę zamkniętą. Muszę jutro dokończyć magazyn. No muszę. No miałam takie zadanie na dzisiaj. Muszę to zrobić. No faktycznie, no dzisiaj był taki dzień, kiedy ten skład powinien iść już do drukarni do sprawdzenia, ale ja wybrałam, wybieram, żeby to zrobić. Wybieram ten dzień, wybrałam sobie ten dzień, w którym zrobię to, w którym wyślę do drukarni i zamknę etap tego magazynu na dany miesiąc. Chcę to zrobić, bo wiem, że mnie to rozwija, bo wiem, że sprawia mi to przyjemność, bo wiem, jeżeli zamknę ten projekt, to będzie dla mnie niesamowitą, fajną rzeczą potem pokazywać, że on jest, że można dane szkolenie kupić, że można się zapisać na tą konsultację, na ten mentoring. Chcę to zrobić, bo wiem, że to jest dla mnie dobre, że to mi przyniesie korzyść i że jeszcze innym przyniesie korzyść. I mogę to zrobić. Mogę to, słuchajcie, dzisiaj zrobić. Mogę nagrać Wam dzisiaj tą trzynastominutówkę, gdzie miałam taką dłuższą blokadę, żeby, żeby wrzucić kolejne odcinki, ale wiem, że mogę to zrobić. Chcę zrobić z tego rolkę, chcę zrobić z tego na YouTubie kolejny odcinek, chcę Wam pokazać takie liźnięcie tematu kolejnych szkoleń, które cały czas nagrywam i tak naprawdę, które wiosną powstaną. Mogę to zrobić, czyli nie musisz, muszę zrobić ten post, mogę zrobić ten post i zobaczyć, jakie przyniesie po prostu efekty. No i oczywiście się rozgadałam, więc takie delikatne jedno pytanie na temat stresu w biznesie. Jak zredukować stres w biznesie zamiast się nim napędzać? To jest moje ulubione pytanie. Ja cały ten tydzień poświęciłam um, tak naprawdę stanom lękowym, tym blokującym rzeczom, które nie pozwalają nam pójść do przodu. I to całościowo, biznesowo, życiowo, od y, po prostu napędzania się, zajadania się tym stresem, po kortyzol, adrenalinę, te wszystkie wyrzuty, które sobie gwarantujemy, oglądając, nie wiem, wiadomości, y, denerwując się, wchodząc w tematy polityki, y, kiedy zżera nas zazdrość, bo ktoś coś zrobił lepiej i się nakręcamy tym. Wszystko po prostu e, możemy zredukować. Możemy zredukować stres w biznesie, nie trzeba tym żyć, nie trzeba się napędzać. Ja już się na przykład z y, większości rozmów w internecie, dyskusji wyłączyłam. Uznałam, że Nie muszę nikomu udowadniać, że mam racji. Nie muszę nikomu nic w ogóle udowadniać. Po co ja mam to udowadniać? Ja sobie żyję w zgodzie ze sobą, ja sobie żyję dobrze. Dla mnie największą wartością jest spokój, jest budowanie spokoju w sobie, jest takie przekonanie, że robię rzeczy fajne, robię rzeczy dobre też dla innych. Nie musimy się napędzać tymi negatywnymi rzeczami i żyć tak na, cały czas na tym napędzie, na tym kortyzolu, gdzie zżera nasz organizm i rujnujemy sobie zdrowie. Zarządzajmy energią, nie czasem, tak? I planujmy zgodnie z takim naturalnym rytmem dnia działać szybciej, działać skuteczniej. Nie musimy sobie wyznaczać, że pracujemy od, nie wiem, ósmej do godziny dziewiętnastej czy od dziewiątej do godziny siedemnastej. E, możemy sobie zrobić to z rytmem dnia. Jeżeli rano wolimy coś robić, zróbmy to rano. Jeżeli po południu to jest nasz czas już na, na chwilę przerwy, to zróbmy to. E, jeżeli chcemy sobie planować, e, też planujmy sobie odpoczynek. Ja sobie wrzucam to w harmonogram. Jeżeli mam zajęcia na przykład spinningowe na rowerze, wrzucam sobie we wtorki, czwartki, zawsze w moim harmonogramie o godzinie dziewiętnastej i to jest mój stały plan działania. Tak samo jak mam napisane dodaj dziś yy, premierę tego i tego, mam wpisane spinning godzina dziewiętnasta. Czy na przykład spacer z dzieckiem godzina trzynasta po obiedzie, chwila przerwy też na przewietrzenie swojej głowy. Yy, jeżeli muszę usiąść wieczorem, nie katuję się tym, nie, nie biczuję się, o Boże, obiecałam sobie nie pracować wieczorem. No słuchajcie, u mnie wieczór to jest godzina dwudziesta, bo kładę się około dwudziestej pierwszej trzydzieści, maks dwudziestej drugiej, żeby mieć fajny sen i regenerację i wstać i działać po prostu na pełnych obrotach, a nie zamulać po trzeciej kawie rano i myśleć, co ja robię nie tak, że ja się czuję zmęczona. <laughs> No czujesz się, bo po prostu beznadziejnie śpisz i beznadziejnie się regenerujesz. I też po prostu sobie zarządzam tą energią, zarządzam sobie odpoczynkiem. osiemdziesiąt procent produktywności, dwadzieścia procent regeneracji. Nie biczuję się, jeśli muszę zrobić coś też wieczorem. Czasem i o piątej rano jestem w stanie wstać i, i sobie działać na swoich projektach. To zależy od tego, co Wy naturalnie lubicie, kiedy się odnajdujecie, kiedy potrzebujecie największego skupienia, a kiedy możecie się rozluźnić i czy potrzebujecie w ciągu dnia regeneracji. Pracuj w blokach czasowych. Maksymalnie, słuchajcie, półtorej godziny ciężkiej, intensywnej pracy przy komputerze, a potem piętnaście minut przerwy na herbatę, na wodę, na przewietrzenie głowy, czasem i pół godziny na jakieś szybkie zakupy, żeby sobie wyskoczyć, żeby coś innego tą głowę po prostu przewietrzyć, tak? Nie, nie, nie katować się, że siedzę cztery godziny, a potem się czuję, jakby mnie walec przejechał. Nie ma sensu. Czasem widzicie to? Otwieracie sobie pięć zakładek, w każdej robicie coś, a za chwilę nie wiecie, co robicie Siedzicie tak, dobra, muszę to zrobić, muszę, muszę, muszę szybko to, ale za chwilę wpada coś, za chwilę wpada telefon. Już jesteście wybici z tego rytmu. No to dlatego, że nie robicie sobie tych przerw, tak? Nawet jeżeli mówimy oczywiście o zdrowiu oczu, to podstawowa rzecz, tak? Czy kręgosłup, czy już za chwilę czujecie, że szyja was boli. dziewięćdziesiąt minut pracy, piętnaście minut przerwy, jesteście w stanie naprawdę sobie to zagwarantować i też na, na, na chociażby jedzenie czy obiad. Przepisz swoją historię o stresie. Słuchajcie, naucz się pracować z tym stresem. To nie jest twój wróg, może być motywatorem. Jeżeli nauczymy się z nim pracować i nie będziemy się wbijać naprawdę na taki maksymalny stres od rana do wieczora, jeżeli jesteśmy w stanie się wyłączyć z tego. Jak zmienić swoje myślenie, żeby ten stres i żeby biznes przyniósł lepsze rezultaty? Zamiast myśleć, dlaczego to nie działa, już jesteśmy wkurzeni w stresie. Myślimy sobie, jak mogę to ulepszyć? Co mogę zmienić w strategii? Co dołożyć? Co przetestować? Jak w tym miesiącu zamierzam działać, żeby coś ulepszyć? Jak robią to inni? Zamiast mówić sobie, to za trudne, nie dam rady. Mówicie, jak mogę się tego nauczyć? No słuchajcie, no moje pięcioletnie dziecko ostatnio złapałam się na tym, że układałyśmy puzzle i mówię, nie, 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 nie wiem, nie, nie potrafię tego zrobić. Po czym moja córka mówi, mamo, nie można tak mówić, że nie potrafisz. Mów sobie, że dasz radę i zobaczysz, w pewnym momencie ci się uda. Nawet ona wie, żeby nie, nie blokować się, nie mówić, że to jest dla mnie za trudne, tylko mogę się tego nauczyć. To jest kwestia czasu, to jest kwestia wprawy, to jest kwestia e, treningu. No, nikt nie stał się mistrzem z dnia na dzień. Obserwujemy tych wszystkich mistrzów, którzy zdobywają medale, którzy są pierwsi. Myślicie, że to się działo z dnia na dzień? Czy to jest godziny harówy, można by wręcz powiedzieć, w ciągu dnia treningów i, i stawania się po prostu coraz lepszym? Nie mówcie, nie jestem gotowy, nie mogę tego zacząć, nie w tym momencie, to nie jest ten etap. Mówcie sobie, działam, działam pomimo strachu, boję się, tak, boję się i działam. Bój się i działaj, to jest, słuchajcie, moje ukochane hasło a propos odwagi w biznesie, a odwaga w biznesie jest po prostu dla Was powietrzem. Nie możecie działać bez odwagi w biznesie, będziecie się blokować, będziecie się bać nowych projektów. Bój się i działaj. Może nie jesteś na to w stu procentach gotowy, ale jesteś w sześćdziesięciu procentach. Jeżeli zaczniesz, też zobaczysz nowe rzeczy, które możesz zmienić, zobaczysz, jakie błędy już popełniasz i możesz już to weryfikować i zmieniać. Słuchajcie, sukces to nie jest strategia, to nie jest jakiś fart, to nie jest jakieś szczęście. To jest mentalność. Sukces to jest mentalność. Jeżeli uważamy, że coś jest trudne, to znajdź powody, żeby stało się dla Ciebie łatwiejsze. A jeżeli uznajemy nagle, że coś jest wyzwanie nie do przejścia, to siadasz i szukasz po prostu rozwiązania. I za to Wam dziękuję. Przygotowuję kolejną serię podcastów, kolejną serię szkoleń. Szkolenia już na wiosnę, jak zamknę tylko moją książkę i, i kolejne magazyny. No i już teraz zapraszam Was do, do zakupu książki Kreatywni w biznesie, akcja motywacja, gdzie będziecie mieli naprawdę dużo praktycznych rzeczy, jak sobie ten biznes sensownie poukładać, jak działać z odwagą, jak bać się i działać i jak pracować z podświadomością. Dziękuję Wam. Agnieszka Jakubczyk, miłego, fajnego dnia.